Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer do Minecrafta pod Bukkita, oczywiście najnowszego 1.1.0. Więc na start odpalamy naszą przeglądarkę internetową i wchodzimy na mojego chomika, czyli chomikuj.pl/mentalgit. Po wejściu na tą stronkę przechodzimy do folderu Minecraft bukkit 1.1.0. Pobieramy Bukkita oczywiście, to waży niecałe 10 mega. Po pobraniu jest on zapakowany w WinRarze, więc klikamy na nim prawym i wypakuj tutaj. Po wypakowaniu wypakuje nam się folder, możemy zmienić jego nazwę na nazwę naszego serwera, czyli nie wiem, ja sobie to byle jak podpiszę serwer. Wchodzimy do tego folderu i mamy tak, craft bukkit w rozszerzeniu jar i dwa pliki w rozszerzeniu bat, czyli Minecraft 32 bity i Minecraft 64 bity. Tutaj już nie wiem, jaki wy tam macie system, ja mam 64 bity. Ci, co mają 32, to odpalają ten 32. Na Windows 7 to się łatwo sprawdza, bo klikamy mój komputer, właściwości i jak widzicie piszę typ systemu 64-bitowy system operacyjny. Więc jak widzicie mam 64. No więc tak, jeśli wy macie 32, to macie 32, odpalacie ten plik, a jak ja mam 64, to ten odpalam. Więc odpalam ten drugi. Teraz nam się tu wszystko ładnie wypakowywuje. Tworzy się mapka. To chwilkę może potrwać, więc chwilkę poczekajmy. Jeszcze chwilę. Ok, gdy już nam się coś takiego pojawiło, możemy wpisać komendę stop, żeby się ładnie nam wszystko zapisało. No, go, go. Ok. Teraz jeszcze raz wchodzimy do tego folderu i teraz musimy skonfigurować nasz serwer. Więc wchodzimy serwer, typ pliku oczywiście properties. Niektórym będzie pisać tak, że server.properties. W moim przypadku jest tylko serwer. I tak, odpalamy albo za pomocą notatnika, albo za pomocą programu takiego Notepad++. Więc ja ten program polecam. Oczywiście dam link do niego w opisie filmu będzie. I tak, zaczynajmy. Allow nether, czyli czy ma być piekło. Sobie dam false. Level name, czyli nazwa naszego świata.
Ja sobie dam kwadratowa era. Enable query, czyli to w moim przetłumaczeniu to będzie znaczyć zadawać pytania. Czyli nie wiem, czy to jest czasem, czy włączyć czat, czy wyłączyć. Ja sobie to daję. Nie, to na pewno nie jest czat. Ale jakoś to jest, nie wiem, zadawać pytania, czy coś takiego. Ja to sobie dam false, oczywiście. Allow flight, czyli czy można na serwerze latać. A dam true. Server port zostawiamy, level type zostawiamy. Enable RC on też nie wiem, co to jest. Wiem, że to jest włączyć RC on, RCON, to właśnie nawet nie wiem, co to jest to RCON, ale wiem, że coś włączyć. Ale dobra, level speed zostawiamy. Server IP, no więc tak, tutaj wpisujemy IP z Hamachi. Też dam link do Hamachi w opisie filmu będzie. Więc przepisujemy to IP, co tu jest. Więc tak, 5.16.104.170. Spawn NPC-ów. To już zapewne wiecie, co to jest. To są te takie mudziny, co latają, mają swoją chatę, jaskiniowcy tacy brązowi. To jest <clears throat> no to właściwie w nowym patchu oni są dodani. Biała lista to jest chyba to, że wyznaczeni gracze mogą tylko wejść na serwer. Ja sobie dam false oczywiście, bo chcę, żeby tam wszyscy moi kumple wchodzili, nie będę się bawił w jakieś listy. Spawn animal, czy mają się spawnować zwierzęta. Ja sobie na razie dam false. Albo damy co tam, będziemy się. True. Only mod, czy to jest tak, jeśli macie pirata, dajecie false. Jeśli macie tam oryginalnego Minecrafta, kumple mają też oryginalnego, to dajecie true. No więc tak, PvP. To PvP, czy można się bić na serwerze? Ja sobie daję false. Difficult zostawiamy. Game mode, jeśli dacie na 1, to będzie taki creative, czyli macie wszystko, możecie latać, macie wszystkie te klocki, nie klocki, tam jaja są w patchu 1.1 dodane. Takie te potworki oczywiście, ja sobie dam 1, 0, przepraszam, 0. Max player, czyli ja sobie dam dwóch, a dobra, trzech tam wejdzie. Spawn monster, czyli czy mają się spawnować potwory. Więc ja sobie dam na false. View distance to jest jak no odległość, jaką widzimy. Czyli na przykład na 10 to jest, zostawcie sobie. Moc D to nie wiem, co to jest, jakiś opis serwera lub coś, to nie wiem, zostawcie tak. I to więc jak już skonfigurowaliśmy, to zapisujemy, możemy wyjść i teraz pokażę wam, jak zrobić sieć na Hamachi. Czyli klikamy sieć, utwórz nową sieć Na przykład FreneticPL 159, hasło 12345, klikamy otwórz. I to jest bardzo ważne, jeśli twoi koledzy chcą wejść na serwer, to muszą dołączyć do tej twojej sieci, czyli klikają sieć, dołącz do istniejącej sieci, wpisują FreneticPL 159, oczywiście zależy jaką wy tam, nie piszecie tego, tylko piszecie nazwę sieci, jaką wy stworzyliście. Hasło oczywiście to tam było 1, 2, 3, 4, 5 i klikacie dołącz. Tam hasło też swoje dajecie. No i gdy już twoi kumple weszli na taki serwer i na sieć Hamachi, odpalamy naszego serwera, czyli Minecraft na przykład w moim przypadku to 64 bity. Teraz tu się nam od nowa będzie ładowało wszystko. Wszystko ładnie, pięknie. Tworzy się świat. I w ogóle czekamy chwilę. No okej, jak coś takiego nam wyskoczy, for help, typ help or pytajnik, to oczywiście serwer został włączony. Odpalamy naszego Minecrafta i klikamy tryb wieloosobowy. Ja to sobie usunę. No więc tak, dodajemy serw nazwę, tam byle jaką, nie wiem, bla bla bla. Nazwę tutaj, znaczy w adres serwera to wpisujemy IP z Hamachi, czyli 5.16.104.170. Klikacie gotowe, jak widzicie serwer jest, działa wszystko pięknie, ładnie. Tutaj jest, tam ustawiliście liczba graczy, która ma wejść, może ilość graczy, która może wejść na serwer. Ładnie wszystko pisze 3. Teraz wchodzimy na serwer i jak widzicie wszystko gra. Tutaj się nam mapka powoli renderuje. Ładuje się. Jak widzicie na spawnie nie możecie nic rozwalać. Więc to nie są żadne lagi. Więc na przykład odejdziemy trochę dalej. Jak widzicie, tu już wszystko ładnie działa. Pokażę wam teraz, jak sobie dać administratora, czyli tak jakby operatora no, Minecrafta, że komendy wam działają. Wpisujecie tak OP, spacja i nick z Minecrafta, tam kolegów lub twój. Zatwierdzacie enterem i wracacie do gry. Jak widzicie pisze you are now OP, czyli operator i na przykład teraz komendy działają. Zobaczymy. Team. Aha. Team na przykład 7. What the fuck? Dobra, nieważne, to nie wiem jak to się wpisze. Na przykład komendy na coś działają. Wpisujecie w give frenetic ID przedmiotu, na przykład, nie wiem, 45 i ilość, czyli na przykład 64. Jak widzicie, cegły mam. Wszystko działa. Więc to będzie na tyle.
Więc, aha, i pamiętajcie, że jak wchodzicie z serwera, to wpisujcie stop, bo wtedy wam wszystko się utraci, jeśli tak nie zrobicie. Jak się tam serwer się włączył, pisało coś tam Java, Java. No więc to będzie na tyle, więc zapraszam do subskrypcji, lajkowania, do komentarza, do komentowania filmiku, tego oto poradnika, więc trzymajcie się, nara!